Dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę taki odcinek, troszeczkę, troszeczkę inny od innych. Wczoraj miałem troszeczkę wolnego czasu i sobie tak przejrzałem mój kanał. To już jest cztery lata, jak prowadzę kanał. I wtedy mnie się wydawało, że się, co ja sadownik jestem, ja mam wiedzę, ja mam piękny towar. Porównując to, co miałem cztery lata temu, a teraz, to jest przeskok, duży przeskok. Pamiętacie, zaczynałem od starej ślęzy. Zacząłem pokazywać środki, jak to robić. Zacząłem już wtedy powoli robić jakość. Zainwestowałem, zainwestowałem w jakość. No i na dzień dzisiejszy nie żałuję tego. Wymieniłem sobie opryskiwacz, zrobiłem sobie podwórko. Jeżeli bym został na takim poziomie jak wtedy, uważam, że nie byłoby mnie na to stać. W tamtej, w tamtych czasach, jak robiłem jabłko, trzydzieści procent przemysłu, wydawało mi się, że to jest norma i tak musi być. Jak sami sortowaliśmy parę worów zgniłych z komory, też uważałem, że tak powinno być. Bo tak robił mój ojciec, mówi, tak musi być, jabłka muszą gnić. Tylko potem zacząłem myśleć, mówię, przecież to są moje pieniądze wyrzucane w błoto. Po prostu błoto się z tego jabłka robiło. To kiedyś mnie nikt nie uczył, czy ja mam pryskać wapniem, czy siać wapno. Kto kiedyś pryskał wapniem w kwitnienie? Ojciec się śmiał ze mnie, mówi, po co ty pryskasz w kwitnienie? Mówi, pryska się trzy cztery razy przed zbiorem, jest dobrze. Ale ja lubię czasem płynąć pod prąd. Jak to mówię, nie wszystkie ryby płyną pod prąd, tylko te najsilniejsze. No i mówię, no to zobaczymy. I zacząłem wapniem pryskać i w kwitnienie, i przed zbiorem, łącznie jedenaście dwanaście oprysków. Zacząłem stosować dobre odżywki, co miałem często wypominane, po co ty to robisz? Tyle kasy pakujesz, przecież to nic nie daje. I się nagle okazało, że przemysł spadł do pięciu do sześciu procent. Zgniłych w skrzyni może jest dwadzieścia sztuk, a nie, a nie całe wory. Ubytek kilogramów w skrzyni może przez cały sezon przechowywania jest parę kilo, a nie trzydzieści procent ze skrzyni. Tonaż w skrzyni kiedyś był dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt kilo, a teraz trzysta trzydzieści. To już samo przez się mówi. Ale mówię, to trzeba do tego dorosnąć i wiedzieć, co się chce uzyskać. No, w tamtych czasach to tak skakałem ze sklepu do sklepu, od doradcy do doradcy. Każdy mówił, ja mam najlepsze odżywki. Nie, ja mam lepsze. Musisz tak zrobić. Nie, musisz tak zrobić. Tamten mówi źle.
I taki byłem zakręcony, że po prostu stosowałem wszystko i nic. I to tak naprawdę wyrzucałem te pieniądze w błoto, ciągle tych pieniędzy brakowało. Brało się opryski na, na długie okresy spłaty, bo ciągle tych pieniążków brakowało. Jak brakowało, to się szło do banku, brało się kredyt i tak kredyt kredytem się spłacało. No i doszło do, do takiej anomalii. Mówię, nie, ja to zostawiam, idę do roboty. No ale ja zawsze lubiłem, lubiłem kręcić, mówię, telefon w rękę. I od tamtej pory zaczęła się moja przygoda z kanałem. Zacząłem kręcić i widzowie mnie zaczęli wspierać. Zacząłem to robić coraz lepiej, coraz lepiej. Mówię, no dobra, trzeba się trzymać jednej firmy. Już zacząłem z Greenem i widzę, że są rezultaty, to nie zmieniać. A nie co roku co innego robiłem z innych firm i tak naprawdę nie wiedziałem, czy coś działa, czy nie działa, czy coś szkodzi, czy nie. Także robiłem całe życie doświadczenia w moim sadzie i tak naprawdę nic z tego nie miałem. Towar był bardzo słaby. Tu stoimy w starej gali. Wyobraźcie sobie, ja z tej gali rwałem dziesięć piętnaście ton. Gala była drobna, ordzawiona, dziadostwo. Mówię, wyrwę to, ja nie umiem gali robić. No i jak przyszedłem do pana Roberta Sasa, zaczął mnie prowadzić. Mówi, błąd za błędem popełniasz, wyprowadził. Wiedza, wiedza, wiedza. I w tym momencie ja z tej gali uzyskuję około czterdzieści ton i gala rośnie siedem centymetrów ze starych drzew. Dobre odżywki, fertygacja i dobre cięcie. Wszystko powiązałem raz, razem i nagle było mnie stać na kupienie nowego opryskiwacza, zrobienie sobie podwórka, wymianę opakowań. Wystarczyło tylko troszeczkę podszkolić swojej wiedzy i, i to wszystko. Także widać, że to wszystko procentuje. Teraz będę wymieniał kwaterę Rubin Stara w przyszłym tygodniu. Za dwa tygodnie jadę oglądać do szkółki. Już z Kamilą umówiony jestem, także za dwa tygodnie pojadę, zobaczę, co mam przygotowane. Pewnie jakieś pieniążki trzeba zawieźć na zaliczkę. No i widzicie, cały czas coś w sadzie się musi dziać. Gospodarstwo nie może, no nie może mieć takich przestojów. Cały czas inwestycje do przodu, do przodu, sadzenie, wyrywanie, ale podstawa to podnoszenie swojej wiedzy.
I to wszystko, no. Wiedza, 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 poparta praktyką i zadawanie się z mądrymi ludźmi, którzy potrafią troszeczkę pomóc. A z tego co widzę, nie wszyscy są otwarci, nie wszyscy dobrze ci życzą. Część ludzi sobie żarty robi w internecie. Ten cały Facebook to jest śmietnik. Powinni to skasować. Ile tam jest yy, nienawiści, żartów. Sadownik sadownikowi sobie żarty robi. Coś się ktoś pyta, bo ja też wszystkiego nie wiem, to nieraz odpowiedzi na te pytania to wołają o pomstę do nieba. Jeżeli jesteś taki mądry, nie udzielaj się, zamknij się i po co, po co takie głupie posty robić? Myślisz, że jest śmieszny? Nie, nie jest śmieszny, to jest żałosne, bo sadownicy powinni się razem trzymać. Jeżeli ktoś się pyta, to należy mu odpowiedzieć. Jeżeli nie znasz, to zamknij dziób i się nie odzywaj. A wypisywanie głupot to jest po prostu tylko świadczy o naszym, o naszym takim, no nie wiem jak to nazwać, niskiej, niskiej tolerancji do innych i braku szacunku do innej osoby. My tak samo wszyscy ciężko pracujemy i powinniśmy się szanować, wspierać. A tu widzę nie. Tu widzę nie, jeden drugiemu nogę podkłada. Ale to już jest nie mój problem. Także kanał będę prowadził dalej. Sprawia mi to niesamowitą radość. Dzięki kanałowi mam bardzo dużo przyjaciół. No po prostu jadę gdzieś tam po Grójcu cały czas. O, ja to pana znam, byłem ostatnio w Aktywie. Pierwszy raz chłopaka widzę, opryskiwacza do... Ja to pana oglądam. I to takie miłe jest, miłe, budujące. Fajnie, że pan to robi. Dziękuję, że pan się dzieli wiedzą. Samo słowo dziękuję dla mnie. To jest bardzo dużo. Bo teraz to słowo to już rzadko komu przychodzi przez gardło. Zazwyczaj to tylko jest pogarda. Dobra, pozdrawiam i życzę miłego weekendu.